Witajcie, nazywam się Tobiasz i będę prowadził filmiki na temat dinozaurów i teraz pokażę Wam moją kolekcję dinozaurów. Mały tarbozaur, ankylozaur mały, velociraptor mały, większy troszeczkę ankylozaur, velociraptor, duży ankylozaur, gastonia, triceratops, pterodadon, stegozaur, allozaur, spinozaur, tyranozaur, terezinozaur i tarbozaur. To jest moja cała kolekcja. I teraz pokażę Wam ludzika na temat każdego dinozaura. Z Lego. Tu zaczynają się robić coraz większe. Przewrócił się. Tu o tak będzie pterodadon. No i znowu się przewrócił, ale to już. Stegozaur, allozaur, spinozaur, tyranozaur, terezinozaur i tarbozaur. Subujcie i lajkujcie po więcej.